Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo ten filmik jest filmikiem o numerze pięćset, czy pięćsetnym filmikiem na moim kanale. Zastanawiałem się dłuższy czas, co ująć w tym filmiku, żeby ten filmik był ważny, wyjątkowy, ale stwierdziłem, że mam kilka pomysłów, ale dzisiaj rzecz podczas ciągu dnia, na samym początku praktycznie dnia, była rzecz taka nieoczekiwana, zaskakująca, bo nic nie miało do tego dążyć, że nagram o ten filmik, ale stwierdziłem, że niech będzie, zaryzykuję. Więc co to będzie? Więc filmik numer pięćset na moim kanale i magiczne pudełko, które dostałem. Nie wiem, co się tutaj kryje. A nic nie zamawiałem, ani nikt mi nic nie wysyłał z tych osób, co znam. Więc to jest ogromne pudło. Więc za chwilę zobaczycie razem ze mną, co się tam kryje. Więc pora na otwarcie pudełka. Więc otwieram. Musicie dać mi chwilę, bo to takie nie jest łatwe, jak się nagrywa. A więc tak, już rozkleiłem. A w tym tajemniczym pudełku jest, może jeszcze nie do końca rozkleiłem. O Jezu, jestem w szoku. Patrzcie. Oto jakaś roślinka. Tylko się nie spodziewałem. Więc ktokolwiek wysłał mi tą roślinkę, bo tą paczkę dzisiaj dosłownie dostałem pod drzwiami. Usłyszałem dzwonek, poszedłem do drzwi, otworzyłem, a tam paczka leżała. Więc nie było żadnego adresata i tak dalej. Więc yy, jestem w szoku. Tylko jakiś kod Q R był na tym z jednej strony, tam gdzie się rozklejałem akurat. I nic poza tym. Więc nie wiem od kogo, ale dziękuję. I Hmm. Mam nadzieję, że Wam się podoba ta roślinka. Jest wielka, więc ona dołączy do mojej kolekcji roślin oczywiście oraz do roślin w moim domu. Powiedzmy, że to taki wyjątek od reguły, bo to jest taka nieoczekiwana rzecz. I piszę tutaj, że to jest hmm, Maranta. Jest to Maranta, więc mam nadzieję, że ta roślinka się Wam podoba. Tak wygląda. Za co bardzo dziękuję, bo <laughs> nie spodziewałem się tego. Więc mam nadzieję, że taki miła niespodzianka też dla Was, jako pięćsetny filmik na moim kanale, że magiczne pudełko, a w nim roślina, więc <laughs> od nie wiadomo kogo, bo praktycznie z każdej strony pudełko jest zwykłe, a tam gdzie było tutaj, gdzie rozklejałem, to był tylko kod Q R, którym nie wiem jak bym miał szczytać go, bo nie mam żadnej takiej specjalnej apki do szczytywania takich kodów w telefonie. Więc za tą roślinkę dziękuję i dołączę do rośliny w moim domu, więc ładna jest. Ma dużo łodyg, na których są liście i tutaj chyba też puszcza liść lub jakiś kwiatek, więc poczytam na internecie, jak pielęgnować tą roślinę, bo chcę, żeby roślinki jak najdłużej żyły. I dziękuję jeszcze raz tej osobie, co to wysłała, że się podrzuciła pod moje drzwi. Więc dziękuję za tą roślinkę oraz mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał, że był też dla Was wyjątkowy, tak jak dla mnie, bo zaryzykowałem i zaryzykowałem bardzo dobrze. Jestem z tego dumny, z takiego prezentu, z takiej przesyłki nieoczekiwanej. Więc ten, kto to ogląda i wysłał mi tą roślinkę, to bardzo dziękuję i zapraszam Was do subskrybowania, czyli naciśnięcia dzwoneczka, jeśli jeszcze tego nie robicie, a lubicie moją twórczość, bo to mnie będzie tak motywować do nagrywania kolejnych filmików. Do lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał i też sądzicie, że jest wyjątkowy i zaskakujący, więc do pisania komentarzy, jeśli macie jakieś pytanie Bo ja sam do tego paczki i tej roślinki mam wiele pytań, a na razie nikt mi nie udzielił odpowiedzi, więc jeśli ktoś wie z tych osób, które są blisko mnie, z przyjaciół, rodziny, kto to mógłby mi tutaj dać, dostarczyć pod <laughs> drzwi, to piszcie. Albo niech ten ktoś się ujawni przynajmniej w komentarzach, czy tam na priv, że podrzucił mi. Ja mogę zachować, zachować anonimowość tej osoby, oczywiście, jeśli tak by sobie chciała, ale chciałbym po prostu wiedzieć, od kogo to dostałem, bo jest to bardzo fajna rzecz. Oraz proszę o udostępnienie tego filmiku, bo jest ważne dla mnie. To pięćsetny filmik na moim kanale z tajemniczym pudełkiem, które pierwszy raz tak otwieram, że nie wiem, co tam się znajduje i od kogo to. Bo różne rzeczy mogły być. Od takich nieprzyjemnych, od pośmieszne, po nawet rzeczy niebezpieczne, <laughs> więc cieszę się, że dostałem roślinkę. Więc zostało mi tylko jedno, pożegnać się z wami, więc zapraszam was do innych filmów na moim kanale. Więc do zobaczenia, cześć, pa pa.